Cześć! W tym materiale opowiem Wam, jak ubrać się na rower zimą. Koniecznie oglądajcie do końca. Ubiór na rower zimą to sprawa bardzo skomplikowana. Tak naprawdę jest to taka pora roku, w której jesteśmy bardzo narażeni na wychłodzenie i jakby nasza czułość jest znacznie bardziej zwiększona niż latem czy wiosną oraz jesienią, dlatego że zima nie wybacza. Jeżeli będziemy ubrani chociaż trochę za ciepło, będziemy się szybko pocić, będziemy cali mokrzy i będzie nam zimno. Jeżeli ubierzemy się za cienko, będziemy marznąć. Tak naprawdę tutaj no, nie ma możliwości zrobienia błędu przy ubiorze, dlatego że taki błąd będzie nas bardzo dużo kosztował, po prostu będziemy przemarzać, a tego oczywiście nie chcemy. Pytanie, jak właściwie ubrać się zimą? Oczywiście ubrać się tak, żeby nie było nam ani za gorąco, ani za zimno i to jest właśnie bardzo trudne. Taka ogólna porada, którą mogę Wam powiedzieć, bo pamiętajcie, że każdy jest inny, każdy ma inne odczuwanie ciepła, każdy inaczej marznie i każdy inaczej marznie w różnych obszarach ciała, ale taka ogólna porada, którą mogę Wam powiedzieć, to to, że jak wychodzicie na rower, to powinno Wam być od razu trochę za chłodno. Dopiero po około dziesięciu minutach takiego wprowadzenia rozgrzewki powinniście czuć komfort termiczny i ten komfort się ma utrzymywać tak długo, dopóki jedziecie. Kiedy się zatrzymacie, znowu macie marznąć. To jest właśnie idealny ubiór. Natomiast pamiętajcie, że ubiór zawsze powinien być dostosowany do tego, gdzie jeździcie, w jakim tempie jeździcie i generalnie jak jeździcie. Bo oczywiście kiedy jedziemy na szosę, tam jest znacznie wyższe tempo jazdy, jest większa prędkość, bardziej otwarty teren, więc bardziej nas przewiewa. Dodatkowo pracują właściwie tylko nogi, nie pracuje całe ciało, więc na pewno przy temperaturze X na szosę ubieramy się w określony sposób, a przy tej samej temperaturze, jadąc w teren, na przykład na jakąś górkę, jeżdżąc w stylu cross country, czy jeżdżąc po jakiejś przełajowej rundzie, przy tej samej temperaturze musimy ubrać się znacząco bardziej cienko, dlatego że mając to samo szosowe grube ubranie, będzie nam po prostu za gorąco, będziemy się przepacać i przez to, że będziemy mokrzy, będziemy w konsekwencji marznąć. Już nie mówię o tym, że taka jazda, kiedy nam jest za gorąco, kiedy się przegrzewamy, jest po prostu nieefektywna, niekomfortowa i nieprzyjemna. Także dwie sprawy. Zawsze ubieramy się tak, żeby nam było trochę za chłodno i dostosowujemy ubranie do tego, gdzie jeździmy, jak jeździmy i w jakim tempie jeździmy. No i na koniec nie ma uniwersalnych porad, dlatego że każdy jest inny, każdy inaczej odczuwa ciepło, więc ja Wam oczywiście zaraz przedstawię ogólne zasady dotyczące ubioru, natomiast każdy musi sobie sam wypracować swoje zwyczaje i w pewnych obszarach ciała, na przykład przy rękawiczkach, czy przy stopach, czy przy spodniach, musi wypracować swoje zwyczaje, więc warto sobie notować w jakimś zeszycie czy na komputerze, jak byliśmy ubrani, jak się czuliśmy i ewentualnie na kolejnej zimy czy na kolejnej jeździe korygować to ubranie tak, żeby po prostu było nam komfortowo.
Ja teraz przejdę przez wszystkie elementy kolarskiej garderoby. Od bielizny po wykończenie takie jak rękawiczki czy jakaś czapka, buff. I tak naprawdę ten film jest jedną dużą całością. Wszystkie elementy są ze sobą powiązane, bo tak jak ciało człowieka jest ze sobą powiązane, tak samo ubiór kolarza jest ze sobą powiązany. Jedna warstwa zależy od drugiej. Ale jeżeli Was nie interesuje to wszystko, o czym chcę powiedzieć, to film jest podzielony na sekcje. Możecie sobie przejść do każdej sekcji, która Was interesuje. Jeżeli interesują Was rękawiczki, śmiało idźcie do rękawiczek. Natomiast ja zachęcam Was, żebyście obejrzeli film do końca, ponieważ przy każdym elemencie kolarskiego ubioru, o którym dzisiaj powiem, będą różne ciekawe porady, będą triki i będą różne rzeczy, których się dowiedziałem przez kilkanaście lat jeżdżenia na rowerze. A pamiętam takie czasy, kiedy naprawdę nie było tej odzieży i też nie było mnie na nią stać i po prostu jeździłem w jakimś polarze, na którym miałem ubraną koszulkę kolarską z krótkim rękawem i pamiętam, że zima wtedy to zawsze było wyzwanie, to była szkoła przetrwania. Natomiast teraz, mając do dyspozycji dobrą odzież kolarską i tak samo Wy możecie pójść do sklepu, ta odzież jest w Polsce, ona jest dostępna w ogóle w sprzedaży, kiedyś jej nie było, no to można się ubrać komfortowo i po prostu zimą cieszyć się jazdą na rowerze, a nie cierpieć z powodu chłodu i zimna. Zaczynamy od tego, co jest przy samej skórze, czyli od bielizny. Natomiast wiem, że często ludzie pomijają ten aspekt. Myślą sobie, a bielizna to jest nie, nieważne, ważniejsza jest kurtka, ważniejsze są spodnie. Natomiast pamiętajcie, że bielizna ma kluczowe znaczenie dla tego, jak będzie Wam się jeździło na rowerze, szczególnie zimą, bo tak jak powiedziałem, zimą nie ma miejsca na błędy, dlatego że to jest pierwsza odzież, która ma kontakt ze skórą. A więc jeżeli ona będzie kiepsko oddychała, to cały zestaw, czyli kurtka i wszystko, co macie jeszcze inne na sobie, też będzie słabo oddychało. Dlatego bielizna to jest tak naprawdę najważniejszy element, o którym często zapominamy. I mówiąc bielizna, mam na myśli koszulkę termoaktywną oraz skarpetki. Zaczynamy od koszulki. Jeżeli chodzi o koszulki, no to mamy takie trzy typy, które warto posiadać. To jest przede wszystkim koszulka zimowa, taka typowa zimowa, która jest ocieplona, czyli jest termiczna, ale jest też termoaktywna, czyli oddycha, odprowadza nadmiar ciepła, który produkujemy w trakcie wysiłku. No i warto zwrócić uwagę, żeby taka termiczna zimowa termoaktywna bielizna miała też wysoki kołnierz, taki golf. Dzięki temu będzie dobrze chroniła szyję oraz gardło. I mając taką zimową, ciepłą koszulkę, tak naprawdę na górę zakładamy tylko kurtkę, czasami jeszcze kamizelkę, nic więcej. Nie zakładamy pięciu warstw, tylko dwie dosłownie, czasami trzy i to nam wystarczy. Oczywiście na większe mrozy, bo taka koszulka, którą pokazałem, standardowa się sprawdza w temperaturach między powiedzmy minus dwa a plus pięć stopni. Natomiast kiedy jest znacznie chłodniej, warto pomyśleć o zakupie modelu takiego bardzo grubego. Są takie mocno ocieplone, zimowe koszulki termoaktywne. Modele często używane przez narciarzy alpejskich, którym jest zimno, kiedy wjeżdżają na górę wyciągiem, a potem kiedy zjeżdżają, produkują dużo ciepła, więc potrzebują modelu mocno ogrzewanego. I tak naprawdę trzeci typ koszulek z długim rękawem to koszulki jesienno-wiosenne, które są znacznie bardziej cienkie, właściwie niewiele grubsze niż takie letnie typowe modele. Natomiast nie mają takiego misia, takiego ogrzewania, po prostu są utkane z gęstego materiału, który ma też oczywiście długi rękaw, lekko podwyższony kołnierzyk.
I taka jesienno-zimowa koszulka sprawdzi się jako ta warstwa pierwsza pod kolarską kurtką w temperaturach między powiedzmy plus sześć a plus dziesięć, plus dwanaście stopni. No bo pamiętajmy, że zima to jest czas, kiedy czasami jeździmy, kiedy jest minus dziesięć stopni, a czasami jeździmy, kiedy jest plus dziesięć stopni, więc na taki szeroki zakres temperatur potrzebujemy, no tak mówię, minimum dwóch, czasami trzech różnych typów bielizny. Natomiast na dół polecam zakupić zimowe skarpety rowerowe. Akurat ten model, który mam w ręku, to jest taki typowy ich przykład, dlatego że w jego składzie jest wełna merynosa, bardzo ciepła, a jednocześnie nie gruba. Także takie skarpetki nie są dużo grubsze niż typowo letnie skarpety rowerowe, więc w bucie, który jest dobrze dopasowany, nie będzie nam w nich zbyt ciasno, a naprawdę merynos robi robotę i zarówno używany w potówkach na górze, czyli w bieliźnie termoaktywnej na górę, jak i w skarpetach zapewnia świetne ogrzewanie. Także koniecznie na jazdy w zimą dobre skarpetki rowerowe to znacząco podnosi komfort termiczny stóp. Natomiast do stóp jeszcze przejdziemy, bo mamy jeszcze zimowe buty, ochraniacze, to na koniec. Przechodzimy do zimowych spodni kolarskich, elementu, który jest bardzo istotny, no bo pod spodniami nie ma nic, tak? Nie mamy kalesonów, dlatego że potrzebujemy mieć pampersa bezpośrednio na skórze, nie mamy żadnej warstwy pod nimi, więc spodnie muszą być dobrze dopasowane do aktualnej temperatury na dworze. No i tak naprawdę znowu, na zimę, która oznacza jazdę nieraz w mrozach, a nieraz przy plus dziesięciu stopniach, potrzebujecie no minimum dwóch, trzech par spodni. Ja tak ogólnie wyróżniam trzy typy. Pierwszy typ to są takie cienkie spodnie rowerowe, które po prostu są ocieploną lajkrą, dobre na jazdę w intensywnym tempie gdzieś w terenie, na rundzie przełajowej, na rundzie M T B, albo na szosie, kiedy jest gdzieś tam powyżej pięciu sześciu stopni, takie modele się sprawdzają. Kolejny typ spodni to takie same ocieplone lajkry, ale jakby bardziej docieplone, czy też wzbogacone o wstawki z windstopperu, softshellu, jakiejkolwiek innej membrany, która jest wiatroszczelna. I takie spodnie niezbyt grube, ale właśnie z membraną sprawdzają się po pierwsze, kiedy jest bardzo wietrznie, to jakby jest jasne, a po drugie w temperaturach niższych, na przykład poniżej sześciu stopni, czyli od sześciu do powiedzmy minus jednego stopnia. Oczywiście w zależności od indywidualnych preferencji termicznych każdy ma je troszeczkę inne. No i bardzo ważne jest to, że spodnie z membraną nie tylko chronią przed wiatrem, ale taka membrana również w pewnym stopniu chroni przed wodą. Więc jeżeli jedziemy po szosie, która jest mokra, a zimą z reguły szosa jest mokra, albo jedziemy w terenie, gdzie jest trochę błota, no to to wszystko, co chlapie nam na te nogi, nie będzie od razu e, przemakało tuż na naszą skórę, tylko do pewnego momentu takie spodnie również są hydrofobowe i to jest bardzo istotne. E, Natomiast na taką najgorszą pogodę, kiedy jest naprawdę mroźno, e, bardzo zimno, e, potrzebne są jeszcze grubsze spodnie, czyli mocno ocieplony model, który ma e, bardzo dużo ociepliny w swoim materiale, maksymalnie wzbogacony jeszcze softshellem i często zimowe takie spodnie na najgorszą pogodę, na największe mrozy mają na przykład softshell na całym przodzie, plus jeszcze z tyłu w newralgicznych miejscach, tak jak nerki. No i wtedy takie spodnie rzeczywiście umożliwiają komfortowe przejechanie się w ujemnych temperaturach. Więc tak jak sami widzicie, jeżeli macie zamiar jeździć całą zimę w pełnym spektrum temperatur, no to potrzebujecie tak naprawdę trzech modeli spodni i oczywiście znowu mówiąc o tym wszystkim, nagle się robi z tego ogromna garderoba, no ale te ciuchy można zbierać przez kilka lat, bo spodnie na największe mrozy używamy stosunkowo rzadko. Najczęściej będziecie używać spodni, które są ocieplone i mają właśnie wstawki z windstoperu. Na rynku istnieją takie spodnie, które są identyczne jak na przykład te, które tutaj mam, czyli zwykłe modele rowerowe, ale pozbawione wkładki. I takie spodnie bez wkładki to jest doskonały pomysł na jazdę zimą. Dlaczego? Po pierwsze, zyskujemy jakby dwa w jednym, dlatego że możemy mieć cieplejsze spodnie i bardzo ciepłe spodnie, mimo że mamy tylko jedne spodnie rowerowe. Podaję już przykłady. Jeżeli na przykład jest około zera stopni i założymy sobie takie spodnie bez wkładki na krótkie kolarskie spodenki, no to osiągamy efekt ocieplonych ud, ocieplonych nerek, ocieplonego krocza i możemy jeździć tak, jakbyśmy mieli model z dobrym windstoperem. Albo druga sytuacja, czyli wtedy, kiedy jest bardzo, bardzo zimno, jest mróz, to takie spodnie bez wkładki możemy założyć na zwykłe zimowe ocieplone spodnie bez żadnej membrany. Mamy wtedy podwójną warstwę, która robi bardzo dobrą, bardzo dobre ogrzewanie i to jest taki jakby sposób ubierania, który kiedyś bardzo popularny wśród kolarzy zawodowych, wśród szosowców. Oni właśnie mieli jedne spodnie zimowe, które były bez wkładki i jakby doregulowywali sobie tę termikę za pomocą tych warstw, które są pod spodem. To jest dobry patent, bo mając takie jedne spodnie i powiedzmy drugie cienkie zimowe z pampersem bez żadnych membran, można sobie obsłużyć takim zestawem całą zimę i przejechać komfortowo w dobrej jakby termice, nie posiadając szerokiego spektrum odzieży, jeżeli chodzi o spodnie. No i jeszcze dwa sposoby na dogrzanie się. Pierwszy to taka porada dla kolarzy M T B. Kiedy jest zimno, spokojnie na takie lajkrowe spodnie można założyć jeszcze shorty, no i wtedy macie podwójną warstwę tam, gdzie leci woda gdzieś z tylnego koła na pupę oraz chlapie na uda z poprzedniego koła. Jest wam znacznie cieplej i to jest też dobry patent, który jest wykorzystywany przez rowerzystów. No i na koniec jeszcze jedna porada. Fajny pomysł, jeżeli jeździcie na rowerze gdzieś na jakiejś przełajowej czy M T B trasce w lesie i robicie sobie dojazd z domu, który trwa powiedzmy pół godziny i tam jeździcie bardzo intensywnie, a potem znowu powrót do domu, kiedy jedziecie w lżejszym tempie, no to dobrym pomysłem może być zakupienie spodni rozgrzewkowych, takich samych, jakich używają kolarze przełajowi. To są spodnie, które mają zamki z boku i po prostu bardzo łatwo je ściągnąć. Nie trzeba ściągać butów, wystarczy rozpiąć zamki, spodnie zrzucić, a potem je z powrotem narzucić. Mając taką odzież i właśnie dojeżdżając gdzieś do lasu, zapewnicie sobie komfort termiczny zarówno na dojeździe, jak i na przełajowej rundzie. Tam generujecie dużo więcej ciepła i w takim grubym stroju byście się pocili, a mając taką opcję, żeby zdjąć jedne spodnie, będzie wam po prostu przyjemnie, wygodnie i komfortowo. Przechodzimy do kurtek. Jeżeli chodzi o kurtki zimowe, to tak naprawdę są trzy typy na rynku, czasami dwa w zależności od firmy. I tak jak powiedziałem, kurtka musi współgrać z bielizną, którą macie pod spodem. Tak naprawdę moim zdaniem wystarczy mieć dwie kurtki zimowe na rower. Pierwsza to jest taka jesienna, która jest ocieplona, ale tylko w, w nieznacznym stopniu.
Ma znacznie cieńszą ocieplinę na plecach i grubszą na przodzie, tam gdzie łapiemy wiatr. No i bardzo ważna sprawa, kurtka zimowa powinna być wyposażona w membranę wiatroszczelną, ponieważ to ona jakby gwarantuje największy zysk w termisach, dlatego że jadąc zimą głównym czynnikiem wychładzającym jest wiatr, więc tak naprawdę jeżeli jeździmy w otwartym terenie, gdzieś po szutrach, na gravelu czy na szosie, no to dobra przeciwwiatrowa membrana to jest połowa sukcesu i tak naprawdę kolejnym stopniem wcielenia na jeszcze chłodniejsze temperatury jest bardzo podobna kurtka, czyli też właśnie z membraną, ale mocniej ocieplona, z większą jakby, z większym misiem, z większą, większym podbiciem, po prostu cieplejsza. Więc tak naprawdę mając już w domu trzy typy czy dwa typy zimowej bielizny i dwie zimowe kurtki rowerowe, taką cieńszą na temperatury od plus dwa do plus dziesięć i taką właśnie na mrozy, czyli około plus dwa czy zero do minus dziesięć, tak naprawdę jesteście w stanie na tym przejechać całą zimę i będzie Wam ciepło. Ewentualnie na takie najcieplejsze dni jeszcze fajnym pomysłem jest jeżdżenie w takim zestawie, że macie po prostu długą zimową bieliznę, na to taką jesienną czy wiosenną zwykłą bluzę bez żadnej membrany i na to kamizelkę. I taki zestaw też się sprawdza dobrze, ale on jest dobry do użycia gdzieś w temperaturach plus pięć, plus sześć do plus dwanaście, bo jak będzie już około plus dwa, plus trzy, to taki zestaw będzie dla Was trochę zbyt chłodny. Ale jest to też fajna opcja i tak naprawdę jeżeli jednego roku nie chcecie kupować dwóch kurtek, tylko jedną, no to można te temperatury dodatnie obsłużyć na bluzie bez, bez żadnej membrany i kamizelce, a właśnie ujemne na takiej typowej zimowej kurtce rowerowej. Mówiąc o torsie, o górnej części ciała, nie sposób jeszcze nie wspomnieć o dwóch dodatkowych elementach. Kiedy jest pogoda deszczowa, kiedy jest bardzo mokro, no to obowiązkowa jest kurtka, która będzie przeciwdeszczowa. Akurat kurtki mają to do siebie, że no nieco gorzej oddychają niż zwykłe kurtki czy bluzy rowerowe, dlatego że w pełni chronią nas przed wodą, ale kurtka no, w deszczu jest niezbędna, bo jeżeli totalnie przemokniecie, no to będzie Wam bardzo szybko robiło się bardzo chłodno, a tego chcemy uniknąć. Natomiast takim obowiązkowym elementem wyposażenia kolarza jest kamizelka, dlatego że taka kamizelka, spójrzcie, jest malutka, naprawdę ją można włożyć do kieszeni, wsunąć awaryjnie, mieć ją ze sobą i tak naprawdę kiedy robi się zimno, a wiadomo, że jak pojedziemy na rower na dwie trzy godziny, to raz, że warunki mogą się zmienić, a dwa, że jesteście zmęczeni po dwóch godzinach, robi Wam się chłodniej, dlatego że Wasze ogrzewanie działa coraz mniej efektywnie, macie coraz mniej energii, więc kamizelka rowerowa zabrana na wyjazd to jest bardzo ważna rzecz i tak naprawdę zimą, kiedy jeździmy dużo, no to wiele razy mamy taką sytuację, że nagle robi nam się chłodniej, potrzebujemy się docieplić, wtedy warto właśnie mieć ją ze sobą, założyć, no i problem znika. Przechodzimy do dodatków, akcesoriów, które są niezbędne do jazdy zimą. Na początek czapka. Czapka oczywiście o kształcie, która umożliwia dobre i wygodne noszenie jej pod kaskiem. No i tak naprawdę wyróżniamy dwa, trzy typy czapek. Znowu jest tego trochę, no ale znowu mamy do obsłużenia bardzo szeroki zakres temperatur.
I tak naprawdę taka najcieplejsza czapka, no to jest czapka, która jest oczywiście ocieplona, a ma dodatkowo membranę wiatroszczelną, najczęściej tutaj z przodu, tam gdzie są zatoki czołowe oraz na uszach. No i taka membrana zapewnia komfort w tych takich najgorszych temperaturach i najbardziej wietrznych warunkach. Natomiast na temperatury powyżej zera, czy tam powyżej gdzieś trzech czterech stopni, jeżeli chodzi o kolarstwo szosowe, identyczna czapka, właśnie ocieplona, ale bez membrany, jak najbardziej się sprawdza. Natomiast na takie temperatury, które są bliższe dziesięciu stopni, niektórzy w ogóle rezygnują już z czapek zimowych, mają czapki kolarskie z daszkiem albo na przykład w ogóle jeżdżą bez czapki, ale wtedy warto kupić sobie taki model bardzo cienki, dosłownie taką lajkrę naciąganą na głowę, która dobrze ochroni od przed chłodem, a jednocześnie nie będzie powodowała przegrzewania. Natomiast alternatywą jest też zrobienie sobie czapki z buffa, to też dobry pomysł. I w ogóle buff, czy też chusta wielofunkcyjna na szyję, bo buff to jest przecież marka, a, a nie typ, ale tak potocznie mówimy na, na chusty. Więc taki, taki, taka chusta to jest bardzo dobry pomysł, dlatego że nie dość, że zimą pełni funkcję szalika, kiedy po prostu nosimy ją na szyi, no to jednocześnie możemy sobie zawsze ją wyżej naciągnąć, osłonić trochę twarzy, możemy z niej zrobić sobie kominiarkę wespół z czapką. Generalnie jeden buff, czasami nawet dwa zabierane na rower, to jest świetny pomysł, bo możemy sobie nawet w trakcie jazdy trochę regulować tą termikę i kiedy potrzebujemy, naciągać sobie go wyżej, tworzyć takie dodatkowe ocieplenie dla czapki, kiedy nie potrzebujemy ściągać niżej. Ja osobiście zimą, kiedy jest bardzo zimno, często mam właśnie ze sobą dwa buffy, jeden pełni rolę takiego wzmocnienia dla czapki, a drugi klasycznego szalika i to jest naprawdę gadżet, który moim zdaniem zrewolucjonizował jazdę zimą. Od kilku lat tak naprawdę jest to obowiązkowe wyposażenie, kiedy jeżdżę na chłodne treningi. Kolejna bardzo ważna kwestia, no to rękawiczki rowerowe. Znowu warto mieć minimum dwa, trzy modele, dlatego że zupełnie inne rękawiczki ubierzemy na temperatury, kiedy jest ciepło, kiedy jest powiedzmy gdzieś plus pięć, plus siedem stopni, a zupełnie inne, kiedy jest mróz. No i tak naprawdę tutaj jesteśmy bardzo czuli na temperaturę w tym obszarze, dlatego że dłonie i stopy, no to są najdalej oddalone w krwiobiegu elementy naszego ciała, no i tam ogrzewanie dociera najpóźniej. Tak naprawdę stopy i dłonie zgrzewają się w najdłuższym czasie i zwyczajnie bywa tak, że jeżeli wyjedziemy i przemarzniemy na początku w dłonie czy w stopy, no to później już nie zdołamy się ogrzać i zawsze przez całą jazdę będzie nam zimno w kończyny, a tego oczywiście nie chcemy. Dlatego zimą warto wybierać się na rower z rękawiczkami, które są dobrze dopasowane do temperatury. No i znowuż na takie najgorsze warunki, najcięższe warunki, najchłodniejsze warunki są grube modele, które mają ocieplenie bliskie temu, które znajdujemy w rękawicach narciarskich, no ale jednocześnie dobrą rękawicę poznamy po tym, że ona umożliwia precyzyjne trzymanie kierownicy, zmienianie biegów, no bo oczywiście możemy wziąć sobie na rower rękawiczki narciarskie, ale nimi nie będziemy w stanie operować choćby manetkami. Natomiast rękawiczki rowerowe zostały tak zaprojektowane, żeby dało się jednocześnie precyzyjnie kontrolować rower, plus mieć komfort termiczny. Na temperatury gdzieś tam powyżej zera sprawdzają się modele lekko ocieplone, a bliżej siedmiu, ośmiu stopni jedynie cienkie rękawiczki. Fajnie, jeżeli rękawiczki zimowe są dodatkowo wzmocnione jakimś softshellem czy membraną wiatroszczelną, dlatego że tam również jest duże przewiewanie, dłonie są wyeksponowane w pierwszej jakby linii na wiatr, więc wszystkie membrany wiatroszczelne jak najbardziej sprawdzają się tutaj bardzo dobrze. No i mając w rękach rękawiczki, jeszcze przypomniało mi się, że wszystkie rodzaje jakichś wstawek, które podnoszą naszą widoczność, czyli odblaskowe albo fluożółte, fluo pomarańczowe, to są bardzo dobre pomysły, szczególnie właśnie w rękawiczkach, stopach czy na torsie, bo te trzy elementy są najbardziej widoczne dla kierowców, dlatego że stopy ciągle się ruszają, dłonie też cały czas są w ruchu, zresztą nimi też pokazujemy zamiary wykonania skrętów, no i tors jest duży, więc te trzy punkty to jest dobre miejsce, żeby mieć rzeczy, które są dobrze widoczne dla kierowców. Natomiast ja przechodzę dalej. Czas na buty. I teraz jeżeli chodzi o buty, no to bez dwóch zdań, dla osób, które jeżdżą dużo zimą, buty zimowe to jest taki must have. Naprawdę moim zdaniem nic tak nie podnosi jakości i komfortu jazdy zimą jak buty zimowe. Przede wszystkim nie ma tego całego ubierania ochraniaczy, które mamy zawsze przy wychodzeniu z domu, czyli naciąganie na buty, zapinanie, gdzieś tam wkładanie spodni, żeby to wszystko dobrze było zestawione, żeby to działało. Tutaj po prostu zakładamy buty tak jakbyśmy zakładali letnie buty rowerowe, zapinamy, wychodzimy, zapominamy. Są wodoszczelne, większość modeli jest wodoszczelna i tak naprawdę to naprawdę bardzo skraca czas ubierania się w domu na rower oraz mega podnosi komfort termiczny jazdy zimą. Ja uważam, że na zimę naprawdę nie ma większego efektu wow niż kupienie sobie dobrych butów zimowych, ale oczywiście na rynku są też ochraniacze, jest tego mnóstwo. I dla osób, które nie są tak czułe na wychłodzenie stóp, to jest dobry pomysł na jazdę na rowerze zimą. Ochraniacze również występują w różnych wersjach, bez jakichś membran, które są odporne na wodę, z membranami, jakieś podgumowane. Tego na rynku jest bardzo, bardzo dużo. Oczywiście występują różne grubości i tutaj warto mieć chociaż dwa modele. Jeden taki na gdzieś tam pięć, siedem, osiem, dziesięć stopni, czyli wtedy, kiedy już buty zimowe będą zbyt ciepłe, no a drugi taki gruby, jeżeli potrzebujemy ochraniaczy na jazdę w temperaturach w okolicy zera i niżej. Natomiast, tak jak powiedziałem, ochraniacze sprawdzą się dla osób, które jeżdżą rzadko albo które są jakby odporne na chłód, natomiast dla tych kolarzy, którym zawsze przemarzają stopy, buty zimowe to naprawdę jest odpowiedź na ich problemy i gorąco je polecam. Sam jestem osobą, której marzną stopy i naprawdę od kiedy mam buty zimowe, czyli już gdzieś od ośmiu, nie dziesięciu lat, no to te zimy są znacznie, znacznie łatwiejsze. No ale w obszarze stóp oczywiście jest sporo jeszcze tipów. Przede wszystkim, jeżeli jest Wam bardzo zimno, to w swoich letnich butach zaklejcie taśmą izolacyjną otwory wentylacyjne, włóżcie sobie jakąś zimową wkładkę filcową w miejsce takiej letniej, cienkiej, która dobrze przepuszcza temperaturę. Dodatkowo jest taki jeszcze trik, który polega na założeniu jakiejś starej skarpetki, powiedzmy frotkowej, na buta, nim założycie ochraniacz. No i to wszystko pozwala gdzieś tam w taki tradycyjny sposób z butami kolarskimi letnimi przeżyć zimowe jazdy, ale to jest już trochę takie partyzanckie zachowanie. Uważam, że znacznie lepiej naprawdę zainwestować i cieszyć się komfortem jazdy w zimowych butach. No i na koniec kwestia kasku i okularów. Oczywiście kask naturalnie ma otwory wentylacyjne, które powodują, że wentylacja w kasku jest lepsza, niż gdybyśmy go nie mieli, więc jakby takie otwory automatycznie nas wychładzają. Yy, oczywiście można kupować kaski, które są zabudowane, są bardziej aerodynamiczne i wtedy w takim kasku jest cieplej niż w takim typowo letnim, dobrze wentylowanym modelu. Są też kaski, które mają specjalne nakładki, yy, które zamykają wszystkie otwory i to też znacząco podnosi komfort termiczny głowy. Yy, ale jest też taki sposób bardzo tradycyjny, może mało estetyczny, że te wszystkie otwory można po prostu zakleić taśmą klejącą i to też działa przy takich ekstremalnych temperaturach, kiedy już wygląd przestaje mieć znaczenie. To jest metoda, która się sprawdza, ale naprawdę mając dobrą czapkę z windstoperem, kask taki tego typu, to nie będzie przeszkoda, można spokojnie jeździć w takim kasku zimą. Natomiast warto zwrócić uwagę na okulary, dlatego że okulary to jest jakby element, który zamyka drogę dla zimnego powietrza na nasze zatoki. Jeżeli okulary dobrze przylegają do kasku, to tak naprawdę zamykają zimnemu powietrzu drogę do naszych zatok i bardzo ważne jest, żeby właśnie zimą szczególnie zwrócić uwagę na modele, które są duże, które mają duże szkła, które dobrze zabezpieczają nas przed chłodem. Często zapominamy właśnie o zatokach, no ale one są wyeksponowane na chłód. I tak naprawdę tutaj są takie dwa jeszcze dodatkowe e, triki, które warto zastosować. Kiedy jest bardzo zimno, smarujcie też twarz gęsto jakąś wazeliną, specjalnymi kremami na zimę, e, takimi, które dają skórze dodatkową barierę ochronną przed chłodem. A w takich ekstremalnie ujemnych temperaturach, gdzieś w okolicach minus dziesięć, minus piętnastu stopni, jeżeli lubicie jeździć w takich mrozach, no to dobrym pomysłem jest też zaklejenie sobie po prostu plastrami zatok. To się przydaje. Zresztą tak często robią biegacze narciarscy, którzy rywalizują w temperaturach ujemnych właśnie minus piętnaście stopni. No i warto patrzeć na to, co robią zawodowcy, no bo to po prostu są sprawdzone i dobre metody. A taką jeszcze ogólną metodą na całe ciało, którą możecie zastosować, no to jest smarowanie się maśćmi. Jeżeli jest Wam zimno w jakiejś części ciała, no to przed jazdą możecie oczywiście wysmarować się maścią, czy to nogi, czy stopy, czy dłonie. Bywały takie jazdy, że ja pamiętam dosłownie całe wysmarowywałem się maścią. No i to naprawdę robi robotę, dlatego że podnosi komfort termiczny całego ciała. Uff. Myślę, że było tego naprawdę dużo, ale uwierzcie mi, dobre ubranie się na zimę to jest podstawa czerpania przyjemności z jazdy rowerem w bardzo niskich temperaturach i warto przemyśleć swój ubiór, warto dobrze go zaplanować, dobrze go dobrać i zapisywać sobie, jak się ubieraliście, żeby potem odtwarzać te dobre zwyczaje odzieżowe. Jeżeli podobało Ci się to wideo, uznajesz je za użyteczne, koniecznie zostaw kciuka w górze, zostaw też suba, wtedy będziesz na bieżąco z naszymi treściami. Dzięki, do zobaczenia.